Witajcie, kochani. Było już coś dla ducha na moim kanale, a teraz coś dla ciała. Bo w zdrowym ciele zdrowy duch, jak to powiadają, tak? E, przy okazji zobaczycie moją parkingową siłownię, bo musicie wiedzieć, że pracuję jako kierowca w transporcie międzynarodowym i poezja plus sport są moją odskocznią od tej ciężkiej pracy, moim relaksem, więc zapraszam.